Makijaż permanentny brwi jest to zabieg, który najczęściej wykonywany jest w naszym gabinecie. Przed przystąpieniem do zabiegu zawsze umawiamy się z klientką na darmową konsultację, podczas której wykluczamy przeciwwskazania i omawiamy z klientką krok po kroku, jak wygląda zabieg. Dzisiaj zaprezentuję go na naszej modelce, u której już wykluczyłyśmy przeciwwskazania. Zabieg rewelacyjnie sprawdzi się dla osób, które borykają się z brakiem łuku brwiowego, bardzo rzadkich brewek, dla osób po chemioterapii, a także w przypadku, gdy mamy mocną asymetrię. Zabieg rozpoczniemy od rysunku wstępnego brwi.
Wow, jakby takie zrobić, super.
Na koniec zabiegu nałożę krem, który nadaje skórze koloryt, ma dodatkowo filtr 50 i nie będzie widać po zabiegu zaczerwienienia, dzięki czemu klientka po zabiegu może bezpośrednio iść już nawet na zakupy.
Jeśli chcesz mieć piękne brewki i nie martwić się każdego dnia, czy będą na swoim miejscu, czy się nie rozmarzą i wyglądać pięknie i w saunie, i na basenie, i na wakacjach, to właśnie ten zabieg dedykowany jest do Ciebie. A więc zapraszam Ciebie do skorzystania z zabiegu makijażu permanentnego brwi w salonie Magical Beauty. Do zobaczenia!